Szanowni Państwo, najpierw uzasadnienie. Najpierw uzasadnienie, bo są Mikołajki, nie kłóćmy się. Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu, co tu jest napisane.
Wasz budżet jest najgorszym budżetem od 30 lat.
O, Mikołaj.
Szanowni Państwo, najpierw uzasadnienie. Najpierw uzasadnienie, bo są Mikołajki, nie kłóćmy się. Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu, co tu jest napisane. Za gotowość do sąsiedzkiej pomocy dla Donalda Tuska tradycyjny strój narodowy. Proszę bardzo. Spodnie bawarskie. Obdarowujmy się prezentami. Wnoszę o umożliwienie premierowi odbiór tego prezentu jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Mateusz Morawiecki, Prawo i Sprawiedliwość. Jeżeli ktoś jeszcze chce otrzymać odzież od pana posła Berkowicza na Mikołajki, bardzo proszę o indywidualny kontakt. Teraz pan poseł Morawiecki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Bardzo proszę. Panie pośle, pan przymierzy najpierw, żeby było wiadomo, czy dobre. Dobrze. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Budżet jest jak zwierciadło. Mówi wszystko o priorytetach rządu, mówi o skuteczności instytucji finansowych, o wizji rozwoju państwa. Żadne sztuczki PR-owe tutaj niczego nie zmienią. Wasz budżet jest najgorszym budżetem od 30 lat. To budżet o monstrualnym deficycie 290 miliardów. W 2 lata zadłużacie państwo na pół biliona złotych. Ale zapytajmy, co Polacy z tego będą mieli? Może CPK, może inwestycje? Nic z tych rzeczy. Może reaktory jądrowe? Nic z tych rzeczy. A może będzie tutaj zerowy VAT na transport publiczny? Absolutnie nie. Wszystko to były tylko bajki. Ludzie, zobaczcie, jak oni zrobili was w konia.
Ale jedno trzeba przyznać, że im się udało. Są budżetem rekordowym, rekordu złamanych obietnic. Są budżetem topienia Polski. Są budżetem, który przejdzie do historii. Jesteście koalicją nieudaczników, sprzedawczyków i złamanych obietnic.
Dziękuję bardzo.
Rząd oszustów. Koalicja, która niczego, żadnego słowa nie dotrzymała.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Godzinę wcześniej. Panie marszałku, panie premierze, obecny panie premierze, za kilka dni mija rok od zaprzysiężenia pana rządu. Wróciły rządy Platformy Obywatelskiej i wróciła niepewność i bieda. Firmy pożyczkowe udzieliły o 53% więcej chwilówek. Mleko podrożało o 40%, jaja podrożały o 41%, a masło o 100%. Chemia gospodarcza podrożała o 27%, kasza, płatki kukurydziane, pieczywo o 25%, produkty papiernicze podrożały o 60%. A równocześnie rząd robi wszystko, aby nie było portu CPK, elektrowni atomowej, portu kontenerowego. Wróciła bieda. Wy głośno mówicie, że chcecie rozliczać i likwidować Prawo i Sprawiedliwość, a po cichu likwidujecie Polskę. Wstyd.
Wysoka Izbo, niezwykle dowcipny i oryginalny poseł z prawej strony zadał pytanie Razem czy osobno. A, drogi panie pośle, razem z pracownikami budżetówki, którzy patrzą na tę salę i patrzą, jak będziemy głosować, bo głosujemy nad ich pensjami w przyszłym roku. Niestety w wyjściowym projekcie budżetu rząd nie przewidział realnych podwyżek dla pracowników budżetówki. Została w związku z tym złożona przez Razem poprawka, która nadrabia ten błąd. Apelujemy do państwa o to, żeby zagłosować za podwyżkami, realnymi podwyżkami dla nauczycieli, dla naukowców, dla urzędników, dla służb mundurowych, dla ludzi, na których pracy stoi to państwo, dla ludzi, którym, panie premierze, coś pan rok temu obiecał i w tym budżecie pan po prostu nie dotrzymuje słowa. Drodzy państwo, Razem uzależnia poparcie budżetu od dwóch spraw. Od przyjęcia naszych poprawek dotyczących pracowników budżetówki i od zwiększenia nakładów na publiczną ochronę zdrowia, bo bez zwiększenia tych nakładów będziemy mieli, panie premierze, w przyszłym roku zwyczajną katastrofę. Głosujcie państwo, pamiętając o tym, że macie wolny mandat i zastanówcie się, czy chcecie dać swoją twarz cięciom w budżetówce i kryzysowi w ochronie zdrowia.
Dziękuję. Dziękuję.